Szukasz miejsca na ciekawy niedzielny spacer? Wybierz skansen wsi łowickiej. Dowiesz się tutaj, jak kiedyś wyglądało życie. Będziesz mógł wejść do każdej, praktycznie każdej z chałup, zobaczyć ciekawe rekwizyty, wzory łowickie. A to, co dla nas ważne, to można tutaj przyjechać z psiakiem i spędzić fajnie czas i pospacerować. Zjecie tu prawdopodobnie najlepszy sernik, jaki kiedykolwiek jedliście. Warto spróbować. Za dwie osoby dorosłe, dziecko i psa zapłaciliśmy 59 zł. Co ciekawe, w cenie biletu psa dostajecie papierowy woreczek na wiadomo co.